No cześć. Czas na odbieranie nagród z kampanii. Moim wyborem spośród tych wszystkich czołgów będzie V K, ponieważ mam już dziewięćset siódemkę i wydaje mi się, że z tych wszystkich tutaj czołgów V K będzie na takim najbardziej optymalnym do mnie, który, która będzie pasowała do mojego stylu gry. No to co? Tu bierzemy upragnioną nagrodę z kampanii. Poszło. Zobaczmy to cudeńko. Jest to to i ona. W końcu zdobyta. Dobra, przejdźmy do odbierania a, reszty punktów sławy, żeby to wydać. Mieć już to za sobą. No i przy okazji fioletowe wzmocnienie. Udało mi się złożyć. No za dużo tych punktów sławy nie zostało. Weźmiemy sobie Wojownika Północy. Myślę, że fajnie wygląda. Fajnie będzie się prezentował na czołgu. No niestety tych punktów nie zostało za dużo. Weźmiemy sobie rezerwę na Free Expa. Za całą resztę punktów wezmę te rezerwy, bo tak nic innego nie mogę wziąć. Ach, rezerwy też fajna sprawa. Dobra. Zostało nam siedem punktów sławy, ale za to już niczego nie możemy odebrać. Jakbym miał podsumować kampanię, to kampania według mnie poszła całkiem dobrze. E, kampanię rozegrałem w klanie Hydra. Zajęliśmy jako klan trzysta sześćdziesiąte piąte miejsce. E, jako klan nie graliśmy pod miejsce klanu, graliśmy bardziej pod robienie przepustek i zdobycie czołgów w pierwszym składzie. No i jak widać, rezultaty są udane. Jako Klan. Zdobyliśmy cztery tysiące golda, mnożnik dwa i pół do obligacji. Także fajnie. Klanowicze sobie zdobywali, pozdobywali obligacje, więc nie narzekają. Ci, co mieli zrobić przepustki, porobili przepustki. To będą licytować. Trzymam za nich bardzo kciuki, aby im się udały te licytacje, żeby pozdobywali ich upragnione czołgi, na które czekają tak długo. Mm, jako klan zdobyliśmy tylko, tylko dziesięć czołgów, ale nie było źle. Kampania przebiegła w sposób spokojny, więc jestem bardzo zadowolony z tej kampanii i dumny z chłopaków, że podołali wyzwaniu, udało im się. No i teraz trzeba trzymać kciuki za tych, co licytują. Miejmy nadzieję, że zdobędziecie swoje upragnione czołgi. Dziękuję bardzo wszystkim jeszcze raz za udział w kampanii, również moim klanowiczom, którzy na sto procent to oglądają. Było fajnie, chłopaki. Jestem z was mega, mega zadowolony i mam nadzieję, że to nie jedyny nasz sukces, który udało nam się osiągnąć w tej giereczce komputerowej. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i powodzenia, trzymam za was kciuki. Siemka.